Cześć! Czy jedliście kiedyś fuczki? Pyszne placuszki z kiszonej kapusty? Zapraszam na przepis. Wystarczy tylko kilka prostych składników, chwila smażenia i gotowe. Można zajadać. Będziemy potrzebować 4 duże łyżki mąki pszennej, sól i pieprz do smaku, jedną łyżeczkę majeranku, jedną łyżeczkę granulowanego czosnku oraz pół łyżeczki sody oczyszczonej. Można również dodać kminku. 350 g kapusty kiszonej, dokładnie sok odciskamy i drobno kapustę kroimy. Następnie dodajemy kapustę do naszych suchych składników, wlewamy 150 ml mleka oraz dodajemy jedno całe jajko. Wszystko ze sobą starannie i dokładnie mieszamy, wszystkie składniki, żeby się fajnie połączyły. W międzyczasie rozgrzewamy olej na średnim ogniu. Jak już olej będzie gorący, na patelnię nakładamy nasze placuszki. Placki smażymy około 1-2 minutek z każdej strony na złoty kolor. Z tego przepisu wychodzi 8 placków. Jeżeli chcemy większe porcje, składniki po prostu podwajamy. I nasze placuszki są gotowe. Możemy je zajadać. Placuszki można podawać na gorąco lub na zimno z sosem czosnkowym i z odrobiną natki pietruszki lub z dowolnymi innymi dodatkami. Bardzo gorąco polecam Wam ten przepis. Wypróbujcie go i cieszcie się smakiem placuszków. I życzę smacznego!